Ruszamy w dalszą drogę. Przenosimy się do województwa kujawsko-pomorskiego. Oczarowuje nas tu otoczenie lasu, sadów i stawów. Trafiamy do wsi Warzyn, gdzie swoje ekologiczne gospodarstwo prowadzą Maja i Michał Sędłak. Działają z poszanowaniem tradycji miejsca, gdzie pracują i tworzą z pasją na terenie dawnego folwarku. Jego pierwszy właściciel w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku wybudował tu dworek, a około tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku zabudowania folwarczne.
Maju, jak wybraliście to miejsce? Stanęliście tutaj, poczuliście, to jest to?
Tak, kupiliśmy gospodarstwo pięć lat temu. Kiedy tu przyjechaliśmy obejrzeć, bardzo nam się spodobał ten budynek, ponieważ jest to budynek stupięćdziesięcioletni i historia tego budynku nas urzekła. To, co robimy w tej chwili, to staramy się zachować klimat tego budynku, czyli wszystko, co robimy, tak naprawdę jest utrzymaniem tego, co tutaj kiedyś było.
A co właśnie było? Opowiedz.
Przede wszystkim klimat tego budynku, to sto pięćdziesięcioletnie drewno, budynek ze starej cegły. To było coś pięknego, to jest coś innego niż w tej chwili można tak naprawdę zbudować. Nie da się tego odtworzyć jakby od zera, budując od podstaw. W tym budynku po prostu ten klimat był taki, jakbyśmy chcieli.
Tu funkcjonował kiedyś folwark.
Tak, tu funkcjonował folwark, były tutaj zwierzęta. W tym gospodarstwie uprawiano zboża i zwierzęta żywiły się tymi zbożami, które tutaj były. W tym miejscu akurat stały konie. Jeszcze widać przy ścianach zachowane takie elementy tutaj chociażby, do których można było te konie przywiązać i zrobić przy nich to, co trzeba, czyli chociażby kopyta. Ale tak, w większości pomieszczeń tego folwarku utrzymywano zwierzęta.
Skąd ta decyzja, żeby jednak opuścić miasto i przeprowadzić się na wieś? Bo ty jesteś doktorem matematyki, twój mąż jest ekspertem od automatyki, a tutaj rolnictwo, rolnictwo ekologiczne.
Tak, postawiliśmy na rolnictwo ekologiczne z tego względu, że pęd miejski uznaliśmy, że jest to takie troszeczkę szaleństwo obecnych czasów. Chcieliśmy zwolnić, chcieliśmy poczuć się bliżej natury, bliżej przyrody. Chcieliśmy, żeby również zwierzęta miały u nas dobre warunki utrzymania, stąd uznaliśmy, że wieś to jest miejsce dla nas.
Czy czujecie się tutaj szczęśliwi?
Tak, jesteśmy bardzo szczęśliwi, mamy dużo przestrzeni. No mamy to, co chcemy w tej chwili tak naprawdę, czyli my, zwierzęta i przyroda. To po prostu przyszło samo z siebie. To miejsce spowodowało, że poczuliśmy, że tak, to jest nasze miejsce na ziemi.
Ale co mnie zachwyciło, jesteście mieszczuchami, którzy stali się rolnikami ekologicznymi i jeszcze szkolicie innych rolników, jak zostać rolnikiem ekologicznym. Fenomen.
E, tak, początki mieliśmy bardzo trudne, ponieważ uczyliśmy się wszystkiego zupełnie od zera, samego rolnictwa, a do tego rolnictwa ekologicznego. Niemniej jeździmy na szkolenia, cały czas no, douczamy się tego, testujemy nowe y, rzeczy, czasem z powodzeniem, <laughs> czasem nie.
Ale jesteśmy już na tym etapie, że zapraszamy wycieczki rolników, którzy zastanawiają się, czy zostać rolnikami ekologicznymi, czy jednak zostać w konwencji. Staramy się ich przekonać, że jednak ekologia to jest nasza przyszłość i to jest to, w co powinniśmy inwestować. I bardzo często udaje się tych rolników namówić na to, żeby spróbowali w tę ekologię wejść.
Co najbardziej lubisz tutaj robić w gospodarstwie?
Ja w gospodarstwie najlepiej lubię opiekować się zwierzętami, ponieważ zwierzęta to jest to, co chciałabym, żeby to było szczęśliwe i, i one dają szczęście również i dzieciom, które przyjeżdżają, jak również uprawami. Uwielbiam na uprawach moich testować różne ekologiczne nowinki, czyli uprawy współrzędne, wprowadzać mikroorganizmy i patrzeć, jak te rośliny się zachowują, jak one reagują na to.
Wyobrażasz sobie teraz żyć inaczej, gdzie indziej niż tutaj?
Nie, w tej chwili nie wyobrażam sobie wrócić do miasta. Jestem, przyzwyczaiłam się już do tej przestrzeni, do tego piękna przyrody, do tych rzeczy, które mnie czasem zaskakują, ale również do tego, że tutaj mamy bardzo dużo różnych organizmów. Wracamy do korzeni, wraca do nas ta przyroda, która była kiedyś, czyli nie, nie wyławiamy gleby, tylko przywracamy jej właściwości takie, jak kiedyś miała i dzięki temu wracają do nas różne owady, których tak naprawdę no, w mieście zobaczyć nie można.
Też stawiacie na różne rozwiązania pro natura, prawda? Widziałam fotowoltaikę u Was w gospodarstwie.
Tak, zainwestowaliśmy w fotowoltaikę, jak również w pompę ciepła, ponieważ chcemy być w pełni ekologiczni, czyli nie tylko uprawa roli, ale tak naprawdę chcielibyśmy być samowystarczalni, jeśli chodzi o źródła, źródła ciepła, no i żeby te źródła były faktycznie zgodne z naturą.
Bo ekologia to nie tylko produkty, ale także styl życia.
Oczywiście, ekologia to przede wszystkim styl życia.
Malownicze okoliczności przyrody, ale przy tym codzienna praca. Gospodarstwo nastawione jest głównie na produkcję owoców. Jego powierzchnia wynosi około dziesięć hektarów. Uprawy prowadzone są tutaj wyłącznie metodą tradycyjną, tylko za pomocą ręcznych narzędzi oraz przetwarzania produktów tak, jak za dawnych lat. Mieszkańcami folwarku są także cztery konie, dzięki którym gospodarze mają naturalny obornik.
Mamy sad, który ma dwadzieścia sześć lat, gdzie daje nam dużo owoców typu wiśnie, czereśnie, jabłka, gruszki, z czego robimy przetwory dżemy, kompoty, jak również mrożonki. Nasza córka, sportowiec, wymagała jak najwięcej różnego rodzaju minerałów, żeby sport, który uprawia wyczynowo, nie eksploatował ją zbyt mocno, dlatego dostarczaliśmy ją, zaczęliśmy dostarczać jej naturalne probiotyki, robiąc nasze przetwory.
Czy zauważacie, że jest coraz większe zainteresowanie produktami ekologicznymi?
Tak, zauważamy to z każdym miesiącem coraz bardziej, ponieważ dużo ludzi, którzy przeżyło jakieś choroby związane z dwudziestym pierwszym wiekiem, czyli z zbyt wysoko przetworzoną żywnością, zaczynają się kierować do nas, ponieważ wiedzą, że ta żywność i te produkty są w stu procentach ekologiczne.
W ogóle myślę, że wiele osób chciałoby zamieszkać tutaj w tej piwniczce. Jest tu bardzo dużo przetworów, jest tu bardzo klimatycznie. Jakie przetwory możemy tutaj zobaczyć?
No przede wszystkim stawiamy na naturalne probiotyki w postaci ogórków kiszonych, fasolki szparagowej kiszonej, pomidorów kiszonych, co dostarcza w stu procentach naturalne probiotyki, nie trzeba się wtedy suplementować. Mamy tak samo pomidory, które smak tego lata, gdzie są na polu, one rosną, dużo słońca mają, zachowamy je w słoiku, żeby zimą nie szukać czego w sklepach.
A jakie macie rynki zbytu, jeśli chodzi o owoce?
No przede wszystkim tutaj Urząd Marszałkowski, Układ do Urzędu Marszałkowskiego, nasze lokalne, wprowadził możliwość kupowania dla torunian i, i mieszkańców ludzi w Toruniu, możliwość zakupu przez portal internetowy. Raz na miesiąc, raz na dwa miesiące odbywa się okienko zakupowe, gdzie można zakupić te produkty.
Jest spore zainteresowanie?
Zgadza się, znaczy jest coraz większe zainteresowanie, powiedziałbym. Na początku ludzie podchodzą jak do wszystkiego z ciekawością, z niedowierzaniem, że może faktycznie tutaj ktoś lokalnie produkuje coś, skąd to się bierze, jak to smakuje. Jak posmakują, to najczęściej wracają.
Jest satysfakcja?
Tak, cieszy to.
Z uśmiechem na twarzach opuszczamy to miejsce pełne miłości i pasji.